Proszę Państwa, Zbyszek Wróbel i Robert Iwanicki witają Państwa w kolejnym i ostatnim programie, niestety polonijnym. Państwo doskonale pamiętają, że w telewizji Zbyszek bawi się już od wielu lat, ale z reguły zawsze był za kamerą, przed kamerą rzadziej, dlatego że lubię się operować. Lepiej czuję się w roli operatora, niżeli speakera.
Tak, raczej tak.
Dlaczego, proszę Państwa, jesteśmy razem? Otóż wielu z telewidzów zauważyło, że ostatnio Zbyszkowi pomagam, bo on dwa programy robił sam, z chwilą, kiedy ja zostawiłem w styczniu 2002 roku. Ponad 10 lat robiłem program, ale umówiliśmy się tak, że przyjmiemy, że 10 to będzie ładniej. Ale dotarła do mnie taka wiadomość, że i ty niestety nie chcesz już dalej tego produkować programu. Co się, Zbyszek, jaka to jest przyczyna? Ja swoją po trosze wyjaśniłem. Nie do końca. Dziś jesteśmy po to, żeby telewidzom właśnie przybliżyć tą decyzję. Dlaczego? Dlaczego nie chcesz już dalej robić?
Znaczy prosta odpowiedź, może taka sama jak i twoja. Z tym, że oczywiście poznaliśmy się, pamiętasz, w 93 roku, czy tam końcem 93.
Tak, Kalejdoskop już był, ty przyszedłeś właśnie do nas.
Był Kalejdoskop i przyszedłem tam do tego, ty już prowadziłeś już tam kilka lat jeszcze wcześniej.
Tak. Tak, tak.
No i tak zaczęliśmy współpracę ze sobą. Potem,
Było nas, mówiąc szczerze, dobrych dwóch operatorów, ty i ja, który materiał lokalnyśmy robili.
no oczywiście mieliśmy właśnie tą przewagę, że umieliśmy operować kamerą i też montowaliśmy bardzo często i bardzo długo.
Tak.
I były to fajne lata, nie powiem, może wiele się też również nauczyłem, ze względu na to, że było, nie było, wiesz, w Polsce ja przypominam sobie, że ja też do takiego koła należałem, do takiej grupy ludzi, był to amatorski klub filmowy, Wpływ Pasja.
Pasja.
I widziało się tą pasję tych ludzi i praktycznie naszą pasję również, bo myśmy to robili z czystej pasji, z serca, można powiedzieć.
Nie za pieniądze przede wszystkim.
Nie za pieniądze, oczywiście nie za pieniądze.
Bo przepraszam, że ci przerywam, zresztą jest to nasza luźna rozmowa na ten temat, gdzie wiele osób wcześniej podejrzewało wręcz, że my dostajemy za to ogromne jakieś pieniądze. Jak mówiłem im, że niestety robię to za darmo, wręcz się śmiali, mówią, to jest nieprawda, ja bym za darmo niczego tak nie robił.
Ja wielokrotnie to też słyszałem i takie zarzuty, że co ty jesteś stupę, to, że ty robisz co?
To nienormalnej?
Ja mówię, no tak, bo to jest pasja, to jest potrzeba serca, potrzeba jakiejś działalności. I właśnie wtedy robiliśmy to bardzo często, po nocach siedzieliśmy, montowaliśmy,
No nieraz druga, trzecia nad ranem była, zanim materiał, żeby...
wychodziło się z klubu, nie? To były naprawdę czasy, które się nie zapomni i naprawdę ja tego nie żałuję, absolutnie, bo ten czas to prawie 10 lat, no, gdzieś tobie jest więcej, ale u mnie jest prawie 10 lat.
No to już pięknie, no przecież praktycznie dochodzi do 10 roku tak samo.
Ty.
Zbyszek, poznałeś środowisko tutaj, organizacje polonijne, wszystkich też prezesów.
No poznałem, no i
Nawet jak za kamery i osobiście też.
No ze względu na to, że robiliśmy te programy z nimi i musieliśmy poznać i poznaliśmy tych ludzi, byli...
I Polonia ich poznała bliżej, bo przecież telewizja miała ogromny zasięg.
Tak.
Ty się wystarałeś nawet, jeszcze jak był Kalejdoskop, też część był i w Middle tam pokazywany program.
Do tej pory jest, Middletown w Cheshire. W Cheshire ostatnio zaniechano ze względu na to, że tam sprawy techniczne, nie mnie, ale ich sprawy techniczne odpowiadały i wstrzymali ten program, ale był przez dłuższy czas, nawet w Hartford przez jakiś czas, nawet teraz niedawno, ale ze względu na to, że zmieniali również stację telewizyjną, przenosili na inne, nowe miejsce.
Czyli te studia też nie idą zawsze na rękę.
Tak, nie idą i utrudniają na każdym kroku. I ty chyba to o tym dobrze wiesz, że musieliśmy się po prostu kłaniać bardzo często.
Tak. Ja kilka razy jeszcze jak byłem prezesem, to im wypisałem czeka w ogóle, wiesz, żeby ich może jakoś tam załagodzić, ale też potrafili czasem program nie puścić w ogóle, puścili coś swojego.
No bo mają taki wymóg, jak gdyby prawo swoje, że co 13 tygodni mają prawo i muszą zmieniać czas emisji tych programów edukacyjnych, czy programów etnicznych.
Tak.
Ale to nie jest dobre dla nas, ze względu na to, że publiczność jest przygotowana, przygotowujemy, tak, przyzwyczajamy publiczność, że o tym czasie mogą oglądać ten program.
Przyzwyczajona jest po prostu, tak.
Włączają telewizor i nie ma tego programu, bo w tym samym czasie zmienili ten czas nadawania.
Właśnie. Ale wróćmy do tego właśnie, do środowiska polonijnego, bo jak mówię, tu jest ponad 25 organizacji polonijnych, które jakoś tam funkcjonują. Są duże zarządy, mają ilość członków, mają jakieś pieniądze. Ale nigdy tak z ochotą ręką nie wyszli do ciebie, nie dali ci jakiejś zapomogi czeka.
To znaczy, może nie od tej strony, to znaczy oczywiście były organizacje, które za pracę, którą ja wykazałem, zapłacili tam jakiś czek, wystosowali i ty też miałeś takie prywatnie.
Ale to niewielkie pieniądze były w końcu.
To nie były wielkie pieniądze, to były takie dotacje jednorazowe i te dotacje się zdarzały, nie powiem, ale to nie było spontaniczne, nie było tak częstsze, jakbyśmy się życzyli, bowiem nasza telewizja, nasza działalność, oczywiście początkowo to był Kalejdoskop, była grupa ludzi, która finansowała się jak gdyby wspólnie, były pieniądze tam jakieś wypracowane,
Tak. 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 Tak, mieliśmy nawet bank, pomagał nam, ale później ten bank odszedł od tego, bo zmienił nazwę, zmienił właściciela.
tak. I było łatwiej, prawda? Bo mogliśmy sobie kasety kupili, klubowe to były kasety, sprzęt klubowy i wszystko było, że myśmy tylko swoją pracę dawali, swoją pasję.
Na początku tak. Tak jest.
Natomiast z momentem, kiedy, bo ja jako pierwszy przeszedłem na, jak gdyby na swoją działalność, na niezależność i w 95 po raz pierwszy swój program, Telewizja Poland się nazywała, uruchomiłem.
Na niezależność, tak. No musiałeś cały sprzęt swój kupić, wszystko pieniądze.
Wszystko swoje. Sprzęt uzbierany pracowałem na budowie wtedy i pamiętam, że duże pieniądze mogłem zarobić na tej budowie, więc postanowiłem kupić sprzęt.
I to było chyba najlepsze, bo wtedy nie musiałem, nie byłem zależny, byłem niezależny.
Tak, nie musiałeś słuchać prezesów, zebrań, narad, kłótni, awantur żadnych.
Tak. Kłótni, tak, że te pieniądze, które chciałem na dobry cel, myśleli, że to dla mnie idą, a to nie było tak zawsze zgodne z prawem.
Tak.
No ale kupiliśmy ten sprzęt, znaczy ja kupiłem ten sprzęt i ten czas, ale wszystkie, od tego momentu wszystkie wydatki były moimi wydatkami, to znaczy byłem zmuszony i kasety kupować, i jakieś osprzęt do tych kamer i różne rzeczy. Przecież to wszystko nasze pieniądze.
Tak, ja mówię właśnie o pasji. Ja tylko chciałem przypomnieć, bo tego nigdy nie mówiłem, ale jak przyjechałem do Stanów, pierwszym moim zakupem poważniejszym był samochód. Oczywiście kupiłem go za $750, jeździłem nim 2 lata, ale drugim sprzętem moim była kamera, za którą dałem $1800. To sobie możesz wyobrazić, co bardziej uważałem za potrzebne. Czy samochód, czy kamerę. Oczywiście dziś już trzecią mam kamerę, bo to trzeba zrobić swoje, jak się często używa, sprzęt się tak samo i zużywa, u ciebie jest przecież podobnie.
No oczywiście.
Ale ja chciałem jeszcze za wszelką, wiesz, żebyś sobie przypomniał, jak to jest właśnie z tymi, dzwoni ktoś do ciebie, bo i mnie to spotykało, jakiś tam prezes organizacji, czy ktoś tam mówi, a panie Zbyszku, coś u nas się dzieje, pan by przyjechał. Ja miałem teraz taką przygodę w ubiegły tydzień, że telefon z Bridgeport otrzymałem. Tłumaczę im, że słuchajcie, to jest kawał drogi raz, cały dzień muszę tam zmarnować, przyjadę, to później poskładam i komu będę pokazywał? No tam u was jest duża Polonia, jest duża Polonia, ale tam u was nikt tego nie będzie oglądał. Po co to?
No nie, no niestety.
Ich to nie interesuje, wręcz się obrazili. Nie proponowali mi oczywiście żadnej zapłaty, bo uważali, że ja muszę to zrobić za darmo, dlatego że oni już wiedzieli, że my to robimy za darmo.
No właśnie tak bardzo często bywa i tak jest. Nie zawsze po prostu, dla mnie to nie jest zrozumiałe, nie zawsze zrozumiałe. Ze względu na to, że oczywiście jest to mój własny czas, wolny czas, bo mógłbym w tym momencie robić wiele innych rzeczy pożyteczniejszych.
Dokładnie, uczyć się, odpoczywać nawet.
Uczyć się, odpoczywać czy coś takiego, a ja muszę jechać w jakieś miejsce i zrobić materiał dość daleko czasami, tak jak mówisz, do Bridgeport, no to trzeba tam samochód, benzyna, tam trzeba się wystarać, ten czas wygospodarować, no i robimy. Ale nie zawsze ludzie rozumieją, że ten czas to jest ten mój prywatny czas i dlaczego ja mam po prostu wyrywać ten czas ze swojego życia prywatnego po to, żeby zrobić tam reportaż ze zebrania organizacyjnego.
Życia prywatnego, tak.
Oczywiście musimy powiedzieć, że naszym celem to była przede wszystkim telewizja edukacyjno-kulturalna, czyli jak gdyby reportaż, zapis taki kronikarski z działalności i z życia środowiska.
Środowisk polonijnych tutaj.
I to było bardzo piękne i to taki cel. Ja nie przeczę, że ja to robiłem z czystego serca i z takiej potrzeby, bo Bo my jako Polacy na obczyźnie czujemy się troszeczkę osamotnieni, prawda?
No niestety tak. Zwłaszcza wtedy, jak człowiek indywidualnie jest i ma do czynienia z inną narodowością i czuje się jakiś inny.
Tak.
A telewizja jakby pokazuje to, że jesteśmy tu w jedności, pokazujemy, że coś robimy, nie tylko, że chodzimy do pracy i do domu.
Mhm, tak.
Bo inna narodowość ogląda, nawet jak zmieniają kanały, to oni widzą, że o, są Polacy. Mnie się już przydarzyło kilkanaście razy, gdzie Amerykanie poznali mnie w sklepie nawet, wiesz.
I częściej, na przykład ja też słyszałem takie opinie od Amerykanów i mówią, kiedy twój program będzie, bo bardzo często oglądają, mimo że nie rozumieją tam zupełnie, tak, albo czasami wstawki po angielsku, to rozumieją bardzo, chwalą ten program i myślą, że to jest bardzo dobre.
Ale zwłaszcza jak muzyka jest czy coś, to po angielsku, tak to.
Myśmy to też do tej pory tak samo uważali, ale ja w pewnym momencie, kiedy prowadziłem tą działalność już troszeczkę tam kilka lat później, czyli w 95 zaczynałem, więc kilka lat później, zrobiłem starania, żeby ten program był nie tylko moim udziałem, to znaczy, żeby to był program dla nas, czyli dla Polonii, robiony przez Polaków, nie tylko przeze mnie, ale przez grupę takich jak ty, czy też jeszcze ktoś chce, tylko żeby to nie był klub, ale żeby była to telewizja, która będzie na przykład sama finansować, ewentualnie ktoś ją będzie, na przykład miasto będzie finansowało po to, żeby utrzymać i Polonię na przykład, ludzie, którzy mają biznesy, duże biznesy, to $1 na przykład miesięcznie jakby oddał na taką telewizję, to by było coś, bo
Rozumiem, rozumiem. Ja myślę, że gdyby, Zbyszku, ci, co oglądają, oddali jednego tylko rocznie, i na tyle osób wystarczyłoby, nie?
no, to też by było. No i ja myślę, że tak.
Jak uważasz? Na tyle miejscowości?
No, na tyle miejscowości, właśnie. I może by zasięg był większy, bo wtedy staralibyśmy się, żeby ten zasięg był większy, nie tylko tutaj w okolicach. No i Polonia by mogła wtedy wymagać od nas, róbcie tam, jedźcie tam w tamto miejsce, bo tam się coś dzieje. Jechalibyśmy. Czy zrób to, narzucaliby nam tematy, oczywiście byśmy to musieli robić ze względu na to, że już mamy pewne zobowiązania. A w tym momencie niestety takich zobowiązań nie mieliśmy, mimo to, że nawet czasami poświęcaliśmy swój wolny czas i bardzo często, tak mówię, siedzieliśmy po nocach, żeby złożyć programy, żeby ten program był oglądany tam za 2 dni, prawda, w telewizji. Ale często, często się tak zdarzało, że mimo naszej pracy ciężkiej, którą włożyliśmy w studio, okazało się, że studio, od którego byliśmy uzależnieni, czyli Nutmeg, czy tam jakieś inne studio, nie puściło ten program.
Tak.
Dlaczego? Bo miało swoje tam jakieś techniczne, tak, albo powiedzieli, że nie w porę kaseta została przywieziona, że nieodpowiedni napis, labels tam był wypełniony, zawsze coś.
Wytłumaczenia, tak. Oni swoje tam zawsze znajdą. Zawsze do czegoś się przyczepią, tak. Coś mają.
I nie było szans na wytłumaczenie. A to był nasz czas, który po prostu straciliśmy wtedy.
Ja myślę, że oni po prostu, Zbyszku, bądźmy szczerzy, mnie kiedyś jeden z menadżerów Manchester, jak był program ze stacji nadawany, w rozmowie telefonicznej mi powiedział wprost, że my widzimy, ty masz listę sponsorów na końcu, tam może 4 nazwiska były. Ja je trzymałem z grzeczności, nie dlatego, że mi ktoś tam dał. Nikt nigdy mi nie dawał dużo pieniędzy. Zdarzyło się, że dostałem i $300 od jednego, ale raz w roku.
Więc to nazwisko trzymałem zawsze na koniec programu, wiesz, że to jest stały sponsor.
No, wypadało ze względu na to, że to...
I oni to zauważyli, że tam są na liście sponsorów i on mi powiedział wprost, słuchaj, ty masz sponsorów i my też chcemy. No więc co, trzeba wypisać im znowu, chodzi o pieniądze cały czas.
O pieniądze, tak.
I nie ukrywać, nie mam co tego, proszę Państwa, ukrywać. Czas, materiał, to są niestety pieniądze, to jest wszystko pieniądze. Gdziekolwiek się nie pojedzie, tak jak mówisz, benzyna, zużywanie się samochodów. Ile to można poświęcać w to wszystko?
Kasety, przecież cały czas nie jedną kasetę to potrzebujemy, ale kasetę, którą się nagrywa, tak, materiał, potem się robi kopię, ewentualnie przegrywa, zrobić, montuje się, prawda?
Baterie, mikrofony i to wszystko.
I eksploatacja.
Czy możemy, Zbyszek, to przeliczyć na godziny? Jak jest 50 programów w roku, średnio 50, bo dwa mogą wypaść ze względu na jakieś święta czy coś. Czyli tak, to jest samych tylko materiału, który idzie w telewizji jest 50, jak dwa programy to już 100. Teraz ile czasu do tego, bo podwójnie to się musisz nagrać, później to jeszcze raz spędzić czas przy montażu.
No ale nagrać to nie tak jest, że ty nagrywasz w tym, kiedy masz czas, o dzisiaj mam czas, to ja sobie nagrywam. Musisz jechać na miejsce, gdzie coś się dzieje, bo jesteś kronikarzem właśnie tej wydarzeń.
Tak. Tak.
Czyli jedziesz tam kilkanaście kilometrów, pół dnia, cały dzień, żeby tam nagrać ten materiał.
I pół dnia nieraz, cały dzień zmarnujesz.
Potem przyjeżdżasz do domu i musisz go zmontować. Potem jeszcze czasami udźwiękowić, żeby zrobić komentarz, czyli napisać jakiś komentarz.
Tak. Czy kusiłeś się kiedyś, żeby policzyć, ile godzin łącznie rocznie na to marnowałeś, przeznaczałeś?
Rocznie to nie, ale tak przypuszczam, że na jeden program, jeżeli ja nagrywam jeden program, to ja poświęcam gdzieś no, 5 godzin albo i więcej.
Proszę, jeśli to jest 12 miesięcy, proszę sobie policzyć, proszę Państwa, ile to jest godzin przeznaczonych na pracę społeczną. Satysfakcja może być tylko taka, że czasami się komuś program podoba, podziękuję, a innym razem nie, bo anonimy przysyłają.
No, o nie, często. Ojej, bardzo często, kurczę.
Niedawno też dostałem jeszcze po rozmowie, bo ty nagrywałeś coś mi u Andrzeja Gromowskiego robili program. I ten sam człowiek jakiś, no ja mówię, że to jest stuknięty i to poważnie, bo ma i dużo błędów robi ortograficznych i na pewno jakbym z nim rozmawiał, to bym mu stylistyczne powiedział, że źle to robi, ale nie wiem, kto to robi, dlaczego robi.
Ojej.
Woźniacki lekarz, ten doktor powiedział, że to jest po prostu choroba, koniec. Tego się nie wyleczy.
Są ludzie właśnie, no to jest choroba, jednocześnie może to jest złośliwość, zazdrość, nie wiem, nie wytłumaczę tego. Ja też dostawałem wiele takich anonimów i obelżywych takich, że po prostu ja się zastanawiałem, skąd w człowieku tyle zła jest, po prostu tyle złości.
Może być tyle tego. I on mnie to samo spotkało i Andrzej zresztą mówi, że on też to otrzymuje.
Przeciw... I Andrzej Gromadowski to samo dostaje, takie same anonimy.
Tak, ale bo my przede wszystkim tu nas tego znają, że robiliśmy te programy telewizyjne na publicznej stacji. W porządku, ale zobacz, Zbyszek, jest tyle programów radiowych, które, moje prywatne takie zdanie, one są tragiczne po prostu. Ja ich nie słucham, bo już nie mam cierpliwości. Tam jest na okrągło to samo i to nie ma do rzeczy, kiedy oni to włączą. Te same reklamy, te same sklepy, te same ogłoszenia. Przecież można, oni mogą tym zabić tych ludzi. I funkcjonują. Dlaczego? Dlatego, że biorą za to pieniądze. Za darmo, gdyby to robili, nie wiem, kto by to wytrzymał. A jeszcze im płacą, mimo że robią byle jak, jeszcze im płacą pieniądze.
No nie, za darmo
Myśmy się starali robić to dobrze, nikt nam nie płacił. Wina może jest o tyle nasza, że myśmy też o pieniądze nie prosili, Zbyszek.
to nie, to myli się, bo ja często właśnie wprost mówiłem, że chciałbym na przykład robić tą telewizję za pieniądze, żeby ktoś mnie finansował. Ja mogę siedzieć tutaj 10-12 godzin, prawda, i ja się nie męczę, bo ja to robię, to jest moja pasja.
Bo lubisz to robić, tak.
I ja bardzo chętnie bym tak robił, na przykład, jeżeli ktoś by mi wypisał czeka tygodniowo takiego, które ja muszę
Ciężko tam tyrać.
ciężko pracować w jakimś fabryce czy coś takiego, to ja bym wolał tutaj siedzieć naprawdę w studio i te programy by były ładniejsze i coraz lepsze.
Oczywiście, że tak, bo byś do tego przykładał tylko i wyłącznie czas był na to przeznaczył, nie na... A tak to się tą telewizję robić do skoku, musisz.
No, to prawda.
Nieważne, że jesteś zmęczony, czy nie musisz to zrobić, bo jest umowa.
Przychodzisz z pracy i jesteś spadnięty, bo praktycznie chciałbyś tylko marzyć o łóżku, a przychodzisz i musisz złożyć program, czyli wcześniej musisz jeszcze pojechać, zrobić, nakręcić, a potem to przejrzeć, potem jeszcze zmontować i to robisz czasami, no dlatego są takie programy jak nie inne, po prostu czasami są złe programy ze względu na to, że mogłyby być lepsze, ale nie będą ze względu na czas.
Tak. Tak, tak. Przejrzeć wszystko. No i no nie tylko czas, ale i ten materiał. Przecież musisz za każdym razem dać dobrą, porządną taśmę. To też kosztuje.
To no,
My nie wkładamy taśmy za dolara, bo tam by nic nie było widać przecież.
te kamery, które my mamy, to akurat to są kamery Super VHS i to kamera, znaczy kaseta kosztuje gdzieś w granicach,
Jak później w radiu się zapłaci ponad 12 dolarów za jedną.
no to trzeba po prostu zapłacić, a potem zrobić jeszcze jedną kasetę montowaną, już dwie, bo trzeba do studia zanieść.
To już dwie idą potem.
Jeżeli tych studiów jest kilka, to kilka takich kaset, które po prostu, tak w moim przypadku Middletown, Cheshire i tak dalej były, to wszystkie muszą mieć na dobrej jakości, bo później państwo mają pretensje, że ta jakość jest zła w telewizji.
Tak.
No, czasami jest to nasza wina, ale czasami często się zdarza, że to jest wina tej stacji telewizyjnej.
Tak, oni używają też sprzęt, nie mają tam najnowszy, mają też używany z odzysku jakieś takie mają.
Tak.
Wiesz, bywa, że to im tam tracking nie chodzi, tak nieraz my mieli do nich pretensje, byłem z tobą na rozmowie u nich właśnie, dlaczego tak się dzieje.
No, często. Czasami robimy dubbing, tutaj staramy się, nagrywamy dźwięk, muzyczkę podkładamy, a oni nam puszczą ścieżkę hi-fi, tam jakąś ścieżkę jedną i jest cały czas tylko jakieś za kamery, a rusz się tam, takie rzeczy, które są niepotrzebne i nie powinny być, bo druga ścieżka normal odtwarza całą muzykę.
Tak, a tam nic nie... Co innego zupełnie. Tak, tak, tak. Tak jest. Wystarczy, że nie zrobią audio out i wtedy już może iść to, co było kiedyś, coś tam, co innego.
No i właśnie.
No nie jest to na pewno wesoła wiadomość dla wielu telewidzów, ale taka jest twoja decyzja, ty ją podjąłeś, ja mówię ostatnio, bo chciałeś już to wcześniej trochę chyba skończyć, ale ja ci postanowiłem trochę pomóc.
Ja już miałem kilka telefonów, że no byłoby dobrze, żeby wrócić z powrotem, tak, na dłużej. Ja im troszeczkę tylko powiedziałem, że i ten, co oglądacie teraz w piątkowy i sobotę też się będzie kończył niestety. Dzisiaj tą wiadomość po Zbyszku potwierdziłeś. Także mili Państwo, czy kiedyś wrócimy?
To znaczy, czy kiedyś wrócimy?
Nie wiadomo.
Moim marzeniem, wiesz co, moim marzeniem jest tak i zawsze było, żeby powstała jedna duża telewizja polonijna, fundowana przez miasto, przez Polonię, obojętnie tak mówię, żebyśmy po prostu mogli pracować. Nie jeden człowiek, ale kilka, grupa ludzi, zapaleńców albo ludzi, którzy naprawdę się znają na telewizji
Wtedy nie godziny, tylko możemy i dłuższe programy robić.
i dłuższe programy by można było emitować i wtedy ten program był o wiele ciekawszy, interesujący i na pewno Państwo by byli zadowoleni i my również. Ale w tym, że my musielibyśmy traktować tą pracę w tej telewizji jako pracę, czyli nasze praca, czyli która jest zapłacona, a Państwo wtedy możecie wymagać i możecie sobie krytykować wtedy, powiedzieć, o, taki program dzisiaj był, nie podoba mi się, może by będzie lepszy.
Tak.
A często się zdarzało, że myśmy prosili Państwa o opinię, o jakieś zdanie i niestety tych opinii nie było.
Tak.
Były rzadkie albo za pleców się słyszało.
Tak. Wiesz, jeśli jest coś takiego, bo też jestem za tym, można to zarejestrować na tej zasadzie, że jest, bo jest organizacja non-profit, ludzie mogą sobie sponsorować taką telewizję, mogą odpisywać od podatków. Pracownicy, ci co to wykonują, mogą również brać, bo to jest odpowiedni tylko zapis. Non-profit organization jest, wiele ma różnych tam, wiesz, takich odnośników, gdzie nawet mogą ci ludzie właśnie zarabiać pieniądze, pod warunkiem, że będą również płacili podatki. A ci, co wspierają tę telewizję, mogą sobie odpisywać od podatków. Bo taka jest kolej rzeczy.
Mhm.
Żeby coś takiego kiedyś powstało, być może, ale sądzę, że spróbujmy namówić Zbyszek Młodszych, niech się może za to wezmą, niech pokażą. Wiem, że tutaj pana Niebrzydowskiego syn zaczął robić program, ale w języku angielskim na razie, wiesz, on to robi. A Polonia w większości, myślę, ta starsza oczekuje właśnie na słowo polskie, na język polski.
No ja myślę, że mają ku temu prawo. No ja z wielkim bólem serca rezygnuję, bo no ale i tutaj idą jak gdyby, znaczy tłumaczę się warunkami ekonomicznymi, to jest jedno, bo na pewno te warunki ekonomiczne są, my musimy pracować, żeby żyć. My coś dajemy, ale teraz zauważam, że mimo to, że coś dawaliśmy, nie zawsze jesteśmy doceniani i nie zawsze po prostu, a nawet czasami zapomniani. Bo kiedyś, kiedy pracowaliśmy, kiedy nie czuliśmy tego na przykład tej presji, że musieliśmy coś zrobić. Myśmy to robili z serca, ale kiedy ja teraz otwieram oczy i mówię, przecież to jest cały czas nakaz. Ja nie chcę nic z nakazu robić, ja nie <laughs> będę robił nic z nakazu, że ja muszę.
Tak.
Jeżeli chcę, to ja zrobię. Jeżeli ja coś muszę, to już nie zrobię, bo po prostu nie chcę.
Przyzwyczaiłeś środowisko do tego, że na telefon dzwonią, uważają, że tam masz być i koniec.
Tutaj jeszcze Polonia ma do wyboru jeszcze inny wariant, to znaczy jest jeszcze jedna telewizja. Myślę, że przetrwa tak długo, dopóki właściciel będzie chciał, to znaczy mówię o telewizji Andrzeja Gromadowskiego.
Mhm.
To jest komercyjna telewizja i ona ma prawo inne zupełnie, ale co zauważam, że może wtedy ten program będzie lepszy i my jako twórcy, jako po prostu ludzie, którzy z kamerą się urodzili i myślę, że z kamerą umrzemy, <laughs> to my do tych programów często będziemy robić również reportaże, bo to niewykluczone, że Andrzej nie będzie polegał tylko na swoich...
No ale Andrzej chce za darmo. On już mi proponował teraz, że mi da nawet kamerę, że mu zrobił za darmo. <laughs> Także to nic nie zmieni wtedy.
Ale może będziemy robić, jeżeli będziemy mieć trochę lepszy sprzęt, to może będziemy robić jakieś dla innych telewizji, nie tylko dla Andrzeja, ale dla innych. Ja myślę, że swój teraz czas wykorzystam trochę inaczej, to znaczy ja nie rezygnuję z tego, że ja nic nie będę robił, bo ja mam sprzęt, mam tego, być może będę miał lepszy, ale
No prywatnie też nagrywa tak jak ja robisz. Wesela, inne imprezy, cały czas to robi.
no to na pewno też to będziemy robić, ale ja myślę, że od wielu lat mi chodzi, żeby coś stworzyć, nakręcić swój własny film fabularny, czy jakiś tak.
Ojej, a to bardzo dużo czasu potrzeba, żeby dobrą rzecz zrobić.
No ja bym chciał trochę to przemyśleć i być może mi się to uda. A jak będę coś realizował, to zwrócę się do ciebie o pomoc, żeby ty, no ja myślę, że coś zrobimy, no coś dla państwa właśnie, dla Polonii.
Nie ma sprawy. Jest.
Być może to będzie jednorazowy jakiś film, ale państwo będą mieli tą przyjemność obejrzeć go.
Zbyszku, myślę, że powiedzieliśmy bardzo wiele, a chociaż moglibyśmy tu jeszcze godzinę całą opowiadać, ale te programy są krótkie, proszę Państwa, także przypominam, Zbyszek Wróbel, który był producentem ostatnio dwóch aż programów.
No tak, tak, ja myślę. I Andrzej Iwanicki, który był a Robert, Andrzejem myślałem Gromadowskim, ale Robert Iwanicki, który również był producentem wcześniej w Kalejdoskopie, potem u siebie w Peryskopie, no i również mi pomagał wiele, wiele razy, pomagamy sobie nawzajem.
Robert. <laughs> Myślałeś o Andrzeju. Tak.
No szkoda, że taka decyzja nasza, no ale no, siła wyższa.
Proszę Państwa, jeszcze raz. Zbyszek Wróbel, Robert Iwanicki. Żegnają Państwa. Ostatnie wydanie programu polonijnego. Kiedyś się zobaczymy na ekranie, ale może już w innych okolicznościach.
Może w innej okolicznej, może w innej telewizji, o.
Tak. Życzymy najlepszego Państwu.
Również. Wszystkiego najlepszego.